Witam, witam. Mam na dzisiaj dwadzieścia zakładów Multi Multi, szóstka. I będzie jedno losowanie, ale jakby dwa, bo mam jeden kupon kupiony wcześniej. A dodatki, jak widzimy, Lotto Plus i Mini Lotto po jednym zakładzie. To może dodatki na początek, a Multi Multi na spokojnie już po dodatkach. Losowanie odbyło się dwudziestego siódmego listopada. Leci tabelka, będą dwie. I tak, tu mamy niskie, a w tabelce wysokie, więc na pewno tych nie będzie. No, dziewiętnastki też nie. Mamy jedną, ale to byłoby na tyle, tylko jedna. A kolejna tabelka? Jedynki nie ma, ale dwójka jest. Dziewiątki niestety nie ma. dziewiętnaście też nie. Mamy trzydzieści osiem, ale nie było ostatniej, a więc nawet było blisko do tego, żeby było minimum, ale niestety nie ma. No to nie ma, czas na mini lotto. Mini lotto, losowanie piątkowe, więc tak na świeżo. Dziewiętnastka jest. Tutaj mogę zaznaczać, bo jedna tabelka. dwadzieścia trzy nie ma, następnej liczby nie mamy, tej też nie. I jak widzimy, obok dziewiętnastki w losowaniu była ta nasza ostatnia na kuponie, a więc ta na początku i ta na końcu. Niestety tylko dwie, a więc podobnie jak na poprzednim kuponie. Dosłownie jednej liczby nam zabrakło do minimum, szkoda. Ale tak to właśnie bywa, a zobaczymy, co tam będzie w Multi Multi. Zaczniemy od wcześniejszego kuponu, dwudziestego szóstego listopad, godzina dwudziesta druga i potrzebujemy co najmniej trzech liczb. No to na naszych zakładach dzisiejszych takie jest właśnie minimum. Tabelka, jedynki nie mamy, czternaście jest, a i tu jedno losowanie, więc zaznaczam. trzydzieści jeden nie ma, tej liczby też nie, siedemdziesiąt dwa nie pojawia się i siedemdziesiąt pięć nie ma, no to tylko jedna. Kolejny zakład, trzynastki nie mamy, ale dwudziestka jest. Kolejna też, no to dwie. dwadzieścia osiem niestety nie ma, tej liczby nie mamy i niestety nie ma. No to pożałowali. Kolejny zakład. Ósemki nie ma. dwadzieścia osiem też nie.
Kolejna jest jedna. Następnej nie ma. Tej liczby też nie mamy i ostatnia jest. Też było blisko. Kolejny zakład. Trzynastki nie mamy. szesnaście też nie. Tej liczby nie ma. Następnej nie mamy. To już wiemy, że koniec. Mhm. A nawet nie było ani jednej. Ostatni zakład na tym kuponie. Ósemki nie mamy. Jedenastki też nie. dwadzieścia osiem nie pojawia się. I decydująca liczba, niestety jej nie mamy, więc już wiemy, że ten kupon pusty. Nie było żadnej. I nieudane losowanie. Zobaczymy, czy następne będzie udane. I tu już będzie inna tabelka, bo to będzie losowanie z dwudziestego ósmego listopada. Tak odbyło się dwudziestego ósmego. Szukam tabelki i możemy już... Tak, no to tabelka. siedemnaście nie mamy, dwadzieścia jest, jedna, dwadzieścia jeden też, o, mamy dwie, ale następnej już nie ma, tej nie mamy i ostatnia niestety nie pojawiła się. Kolejny zakład, dziesiątki nie mamy, czternastki też nie, jest tutaj jedna, o, już kolejna, siedemdziesiąt pięć też mamy i nawet mamy ostatnią, no to fajnie, nieco lepiej, to będzie dwanaście złotych, zapisuję dwanaście złotych. Oczywiście mogło być lepiej, najlepiej jakby te dwie też były zaznaczone, albo dodatkowa jedna, ale zawsze coś, a dużo zakładów przed nami, kto wie. Więc kolejny zakład, mamy osiemnaście, dwadzieścia siedem już nie ma, następnej liczby też nie ma, nie ma, jest, no to niby szansa, o ile będzie ta ostatnia, ale jej nie ma, więc niestety nie udało się. Kolejny zakład, jedynki nie mamy, mamy dwadzieścia osiem, o i mamy dwadzieścia dziewięć i mamy na pewno już trzecią, siedemdziesiąt dwa już nie, a ostatnia, no nie, ale trzy złote możemy dodać. Ostatni zakład na tym kuponie. Dziesiątki nie ma, mamy dziewiętnaście. Kolejna nie pojawia się. Tej nie mamy i no nie ma tej, więc koniec. I ostatniej nie było. To tutaj tylko jedna. Ale ogólnie kupon na tak, bo mamy tutaj na nim piętnaście złotych. Może zapiszę, żebym wiedziała, co ja tutaj mam do wymianki. No to piętnaście.
A ciekawe, jak będzie na tym ostatnim kuponie. I tu mamy najwięcej zakładów, bo właśnie dyszka. Dyszka zakładów na tym kuponie. Tabelka ta sama, co była, co jest na, na tym losowaniu. No i tak, tej liczby nie mamy, szóstki też nie, jedenaście nie ma. Następna liczba nie pojawia się, no to koniec, nie ma i siedemdziesiątki. A nie, siedemdziesiąt jest, ale co nam z tego? Czas na kolejny zakład. Siódemki nie mamy, następnej liczby też nie. Nie pojawia się. Mamy tutaj jedną. Kolejna liczba nie ma jej, no to niestety tylko ta jedna. Kolejny zakład, osiemnaście mamy. Dwudziestka szóstka nie pojawia się. Tej liczby nie ma. Mamy kolejną, no to dwie. Następnej nie ma i ostatnia niestety nie pojawia się. To zobaczymy. Następny zakład. piętnaście nie ma, siedemnaście też nie. Tu już wysoko, ale ta liczba jest. I mamy następną, no to dwie. Niestety tej nie ma i osiemdziesiątki też nie ma. No właśnie, to tak samo jak w tamtym zakładzie. Piąty zakład na tym kuponie. Czternastki nie mamy, szesnaście jest. Następna liczba nie pojawia się, tej też nie mamy, nie ma i ostatniej nie ma. Tylko jedna. Kolejny zakład. Siódemki nie mamy. Tej liczby też nie. Mamy jedną. Kolejnej już nie ma. Nie ma i nie ma. Czas na siódmy zakład na tym kuponie. Dziesiątki nie mamy, siedemnastki też nie, ale dziewiętnaście jest. O, i mamy dwadzieścia jeden. Zobaczmy, tak, mamy kolejną i ostatniej nie było, ale chociaż trzy złote mamy. No to dopisuję. I kolejny zakład. Trzynastki nie mamy, następnej liczby też nie, ale tutaj jedna się pojawiła, oby tak dalej, ale tej liczby nie ma, siedemdziesiąt trzy mamy i ostatniej niestety nie. Kolejny, dziesiątki nie mamy, ale dziewiętnaście jest. Tej liczby nie ma, jest, no to dwie, jest, mamy kolejną, fajnie, ale ostatniej już nie było.
Więc kolejne trzy złote. I ostatni zakład na dzisiaj. Czy coś dodamy? Piątki nie ma. Tu już tak wysoko polecieliśmy, ale tej liczby nie ma. Mamy jedną. siedemdziesiąt jeden niestety nie ma, ale mamy siedemdziesiąt trzy i nawet siedemdziesiąt siedem. To tak na koniec też pozwolili nam mieć trzy złote. Fajnie, bo chociaż kupon nie był pusty. Ile tutaj na nim mamy? Hmm, chyba dziewięć. A nie, nawet dwanaście złotych na to wychodzi. Mhm. Na tym kuponie mam dwanaście złotych. Ale zobaczymy łączne podsumowanie. I tak, jednak tutaj mam dziewięć, nie dwanaście. Nie tak spojrzałam na notatki. Z tym kuponem mi się wymieszały. A więc jednak tutaj mam dziewięć. Więc w multi multi mam dwadzieścia cztery złote i łącznie tyle uzyskałam. trzydzieści dwa złote jestem na minusie, ponieważ dodatki się nie spisały, choć była tam szansa. I też tutaj cały kupon multi multi był na nie. pięć zakładów nieudanych całkowicie. A ile mieliśmy udanych zakładów? Tu była, tu były dwa. No to mamy chyba pięć udanych zakładów na dwadzieścia, więc piętnaście na nie. Ale też czasami bywało tak, że nie było żadnego zakładu udanego. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło. Stałym widzom dziękuję za obecność i życzę Wam miłego weekendu. Pa!